Człowiek od razu lżejszy. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Graba i jesteśmy w mojej łazience, jak zapewne widzieliście. Od razu w kwestii wyjaśnienia chcę was poinformować, że to, to co przed chwilą zobaczyliście, to tylko efekty filmowe. E, e, to wszystko zostało, te dźwięki zostały podłożone e, i żadna kupa nie została zrobiona podczas kręcenia tego materiału, także to chcę, żebyście wiedzieli, żebyśmy wyjaśnili sobie. Słuchajcie, chyba nie będziemy się tutaj skupiać za bardzo na mojej łazience. Nie wiem, czy jest co tutaj za bardzo pokazywać. E, chociaż zaraz wam pokażę, czekajcie, tylko obkręcę, jak to wygląda. Możecie zobaczyć drzwi, spodnie, jakieś tu pierdoły wiszą. E, kibelek, mały śmietniczek, tutaj jakieś kosmetyki, mop, szczoteczka do szorowania kibelka. E, ja w lustrze i tutaj sobie mogę zrobić jakąś sweet focie zaraz na Facebooka czy coś. E, tutaj jakieś też pierdoły, jeszcze moja, e, moja kosmetyczka, to mogę wam pokazać ewentualnie, co tutaj mam. Taki glamour odcinek. Perfumka Pumy Gem akurat teraz mam. Używam sobie Pumy, bo tutaj na przykład jest ta, e, ale poprzednio miałem Flowing, już jej właściwie nie ma. Widać, widać. Miałem jeszcze jakąś tutaj, o, Green. E, nie ma mojej takiej wyjściowej perfumki w tej chwili niestety, a to jest Acqua di Gio, naprawdę świetna perfuma, którą ja strasznie lubię. E, co tutaj jeszcze? Pod pachy używam sobie takiego Old Spice'a albo jakiegoś innego czegoś. Powiedzmy, to też kurde jakieś lokowanie produktów. I słuchajcie, to możecie się śmiać, krem do twarzy, e, ale kiedyś e, zacząłem używać kremu do, do mordki chyba z dwa lata temu, kiedy strasznie zjarałem sobie mordę na plaży gdzieś tam. I taki ochronny i naprawdę bardzo fajnie nawilża i taka skóra jest matowa i, i odżywcza, że tak powiem, więc naprawdę zajebiście. Tu jakieś pierdoły jeszcze, wanna, prysznic i to, z czego jestem dumny, zajebiste mocowanie prysznica. Zobaczcie tutaj, to jest włókno skarpetowe, które trzyma tutaj ten uchwyt, ponieważ ta uszczelka jest troszeczkę luźna i po prostu prysznic cały czas opada, a tak jest zrobione zajebiście. No i wszystko dobrze chodzi. Tak wygląda mniej więcej moja łazienka, eee, więc myślę, że sobie po prostu pójdziemy dalej i pokażę wam jeszcze jeden pokój, który kiedyś był moim pokojem, a obecnie jest pokojem mojego taty. Myślę, że to też was zainteresuje i to jest właśnie tutaj.
E, jeszcze nie powiedziałem, o czym dzisiaj pogadamy, ale to może za chwilkę. Jeszcze pokażę wam ten pokój. E, ten pokój był kiedyś moim pokojem, tylko że po wyprowadzce na studia e, on po prostu został przejęty przez mojego tata. Ja teraz mam mniejszy pokoik. No to całkiem logiczne jest, ale tu było moje królestwo, mogę wam pokazać. Zobaczcie, jaki tutaj e, snowboardowiec, tak? E, jaki tutaj e, koniec? Jakiś matador? Czy coś, kurna, jakie miałem zajebiste różowe te. No awesome. I fajny koń. Tu jakiś tam Czajkowski, czy ktoś... Nie, Czajkowski to... Kurde, dobra. Whatever. E, I tutaj jeszcze fajna rzecz. E, zdjęcie mojego taty, które jest tutaj zrobione na plexi. Mój tata jest fotografikiem. I to jest, proszę ja was, jezioro Wigry. I tutaj jest klasztor Kamedułów. E, tutaj nawet był kiedyś papież w ogóle, przyjechał gdzieś tam i, i jacyś politycy i pierdoły, bo to jest właściwie Regionalny Ośrodek Kultury i Sztuki. Nie, Boże, co ja gadam. E, Dom Pracy Twórczej Ministerstwa Kultury i Sztuki. O, tak to się nazywa, chociaż ostatnio e, te tereny zostały przejęte przez Kościół i właściwie teraz to już nie jest państwowe, tylko kościelne, więc, więc tak, tak to wygląda. Tu jakieś sprzęty są różne, pierdoły, pszczoły, komputer mojego taty, który jest po prostu... E, to, to jest jeden <laughs> wielki syf, powiem wam, on jest chyba od czterdziestu lat nieformatowany, więc masakra po prostu, co tam się dzieje. Drukarki, tak jak mówiłem, jakieś sprzęty. E, aha, tutaj jeszcze są, e, kiedyś wam mówiłem, medale moje, gdzieś tam z, z siatkówki. To tutaj, tutaj one akurat wiszą. Nie, nie u mnie, żeby się nimi szczycić. Czekajcie, bo ostrość gubię. Nie u mnie, tylko są u mojego taty w pokoju. Także tak to wygląda. No trochę tego jest, zawsze, zawsze coś brzdęczy, nie? Myślę, że sobie tutaj posiedzimy dzisiaj, tylko ja muszę spróbować jakoś to dobrze ustawić. Hmm, aha, tutaj może będzie lepiej. O. O tak, dobra, jest zajebiście. Może o tak. E, I słuchajcie, dzisiaj e, pomyślałem, że się zaczęła szkoła, to można by było porozmawiać troszeczkę o szkole. Ja bym porozmawiał o mojej szkole. E, a może konkretniej o jakichś moich takich, powiedzmy, przypałach, czy takich jakichś wtopach ze szkoły. Może warto by było coś takiego powiedzieć. Chociaż też się zastanawiam, może nie, może przedszkole zostawię już, tam w przedszkolu też było trochę jakichś <laughs> dziwnych rzeczy, ale to już się skupmy tylko na szkole. Słuchajcie, no ja miałem sporo jakichś takich przygód, myślę, w szkole. Zresztą nie tylko w szkole, ja już część gdzieś tam rzeczy na streamie opowiadałem, ale warto też i tutaj, myślę, coś e, przy, przywrócić, tak? Coś przy, przy, przypomnieć, powiedzieć jeszcze raz. Zacznijmy od podstawówki, tak? E, tak sobie myślę, co się działo w podstawówce z takich przypałów. E, na przykład ja miałem taką, taką trochę głupią nauczycielkę, ja potem zmieniałem klasę, bo ta nauczycielka była naprawdę świrnięta. E, ona na przykład wezwała e, moich rodziców do szkoły e, za to, że połamałem swoje kredki. Bawiłem się w karatekę z moim kolegą, miałem ileś tam dziesięć kredek powiedzmy czy coś, no i takie kładłem na stole, na krawędzi i pach, je łamaliśmy, nie? No i nauczycielka dym dzwoniła do rodziców, mama w ogóle przybiegła przestraszona, że coś się stało, bo nie powiedziała, o co chodzi, tylko że pilne, że coś tam, coś tam, wiecie. E, no więc taka głupia sytuacja. Tak samo było kiedyś, jakaś taka makieta stała gdzieś tam w kącie, nie? I broń Boże, nie można było do tego kąta wchodzić za tą makietę, nie? No, bo nie wiem, co tam, kurna, Narnia była czy coś. No ale no jak nie można? No ja nie wejdę, trzymaj piwo, ja nie wejdę. <laughs> No i wlazłem tam, nie? No i kurna, dym wielki też po rodziców dzwoni, nie? Także moja mama naprawdę była zdenerwowana z tego powodu, strasznie, nie? Też gdzieś tam kiedyś koledze czapka zginęła i że to ja niby ukradłem czy coś i też w ogóle potem ta czapka się odnalazła i jakieś tam były, tego już dokładnie nie pamiętam, ale też jakieś historie były w ogóle niestworzone, cudawianki na kiju. Także to, to było niezłe. W podstawówce miałem jeszcze coś takiego, że byliśmy gdzieś tam na ostatnim piętrze w szkole, to było chyba trzecie piętro czy coś i napełnialiśmy torebki z wodą i rzucaliśmy je na samochody, które były na parkingu, nie? No i fajna zabawa była, tylko my w trakcie napełniania tam tych toreb nagle ktoś wchodzi do, do, do łazienki, to była wicedyrektorka, nie? Ja wiecie, mokre ręce, torebki w rękach i tylko tak o, gdzieś to schowałem tu z tyłu w kieszeniach, nie? I tylko, wiecie, dyrektorka tam, że o, ktoś tutaj rzuca, czy to wy, czy to wy? A my coś tam, nie, że to pewnie starsi, że, że coś tam chyba, że byli, poszli coś tam, nie? A ja wiesz, jakbym ręce pokazał całe mokre, torebki w ręku, wszystko ten, nie? <laughs> I tylko, a, no dobra, i poszła gdzieś tam na, na inne piętro czy coś i kurde, się upiekło, ale to było niezłe. A też niechcący e, połamałem nogę koleżance w podstawówce, kurde. E, jakoś się bawiliśmy w takie, nie wiem, przepychanki jakieś czy coś i chyba trochę za dużo w to siły włożyłem czy coś. A czy nie, no to nie tak, ale jakoś tam, no podczas zabawy, no niechcący jakąś szturchnąłem i ona się przewaliła, jakoś spadła na, na twarz i połamała nogę, nie? Nie, to nie jest nic śmiesznego, ja się strasznie stresowałem, to dla mnie było takie, no, trochę traumatyczne też przeżycie, kurde, bo to taki przypał trochę, nie? Jak bez prawka, bez prawka jazdy, lekki przypał. Ale no tam na szczęście nic, nic poważnego nie było i, i, i... Znaczy no poważnego, no było złamanie nogi, tak? No to, to powiedzmy było poważne, ale jakoś tam się koniec końców dobrze złożyło, bo tam ta, ta noga się szybko zrosła, nie było żadnych tam problemów. No ale jednak dla dzieciaka to jest jakieś tam przeżycie, nie?
Trochę traumatyczne, więc no to tak w telegraficznym skrócie, no bo co jeszcze, kiedyś, mm, kiedyś też w podstawówce, nie wiem, czy to wpłynęło na moje życie tak naprawdę, może tak. Kiedyś też w podstawówce na korytarzu stały drabinki, e, drabinki takie gimnastyczne, one gdzieś tam były oparte. No i pech chciał, że ja jedna akurat trąciłem nogą i te drabinki tak pff, walnęły mi w łeb, nie? Spadły mi na łeb, tylko dobrze, bo one się zatrzymały na oparciu, więc jakby nie spadły całe na mnie, tylko tak trochę no, spadły i się zatrzymały w pewnym momencie, nie? Więc mnie tylko tak palnęło, ale nie wiem, może jakiś wpływ na moje życie to akurat miało, kto wie. E, się, się pewnie nie dowiemy. Kurde, to trochę blade kolory są tak naprawdę, ale dobra, mam nadzieję, że może spróbuję jakimś programem gdzieś to potem podkręcić, bo tak widzę, że jest troszeczkę bladawo. Ale to nic. E, no dobra, tam pewnie jeszcze coś w podstawówce bym znalazł, ale przejdźmy do gimnazjum. E, w gimnazjum ja już byłem w klasie sportowej, e, więc tam mieliśmy treningi, dużo treningów, bo, bo po szkole codziennie dwie godziny e, i wyjazdy, turnieje jakieś ten. Mm, ale podstawu, znaczy podstawówka, gimnazjum e, upłynęło mi właściwie pod jednym wielkim znakiem nieobecności w szkole. Nie z powodu wyjazdów, tylko z powodu tego, że po prostu było tak. E, wychodzę do szkoły, tak mówię, o Jezu, jak mi się nie chce dzisiaj takie lekcje i w ogóle masakra. Wchodzę do szkoły i na wejściu od razu trzech kumpli takich uśmiechniętych. Siema, Graba. No siema. Co tam, masz z matmy? O kurde, nie mam. A wiesz, że z polskiego dzisiaj? No nie wiem. To co robimy? Idziemy? Idziemy. I srumy ze szkoły e, do kafejki internetowej i napierdzielaliśmy w C S a. No w C S a w sumie nie, nie dużo, ja C S a jakoś nigdy nie lubiłem, ale dużo graliśmy w Warcrafta trzeciego i w Warcrafta i pu, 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 pizgamy, tylko e, dobra, już pięć godzin, trzeba iść, bo trening zaraz, nie? I ciach, było tak, że tylko e, ja wychodziłem do szkoły, ze szkoły do kafejki, z kafejki na trening i do domu, nie? Także tak to, tak to wyglądało głównie w gimnazjum. Ja w którejś tam klasie gimnazjum miałem chyba prawie trzysta godzin nieobecnych, czy coś takiego. E, no zresztą nie tylko ja, kumple też podobnie. Tak się zastanawiałem, jak z tej sytuacji wybrnąć. Akurat było jakoś tak, że mieliśmy zastępstwo naszego wychowawcy. Mm, była wicedyrektorka i ja poprosiłem mamę, bo mówię, że tam trochę nieobecności mam czy coś. Mama mówi, to może ja do szkoły pójdę, usprawiedliwię to czy coś. Ja mówię, nie, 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 to po co będziesz szła, no daj spokój, gdzie tam. No bo oczywiście nie wiedziała, że tyle nieobecności. E, ja mówię, to wiesz co, mamo, to napisz mi może usprawiedliwienie ze wszystkich godzin coś tam ten, nie? Ze, ze wszystkich nieobecności mojego syna, coś tam ten. I mama <laughs> rzeczywiście coś takiego napisała, że proszę o usprawiedliwienie wszystkich nieobecności mojego syna, że coś tam jestem, jestem świadoma ich, coś tam, coś tam. E, no ja jest taki zadowolony z takim, kurde, właściwie e, biletem do, do, do nieba, kurde, idę ten. <laughs> Ale, kurde, dyrektorka się jakoś nie nabrała i kazała przyjść mamie, żeby tam usprawiedliwić, więc... <laughs> Ale nawet chyba przypału za to nie miałem tak naprawdę. Bardziej się mama z tego śmiała niż ten.
Yy, tylko też, żebyście nie, nie zrozumieli tego, że ja wam mówię, e, uciekajcie ze szkoły, że róbcie sobie zaległości czy coś. Broń Boże, to ja tego nie pochwalam. E, I to jest no przypał trochę, no. Ta, także, także raczej tego bym nie radził robić. Czy w liceum, znaczy w liceum, czy w gimnazjum na pewno jeszcze było dużo rzeczy. E, w gimnazjum prawie nam koleżanka do szamba wpadła. E, to też na streamie opowiadałem. Było coś takiego, że mieliśmy wyjście na dziedziniec i akurat centralnie tak naprzeciwko jakby na, na tym wyjściu była studzienka, nie? Była studzienka. E, I akurat tego dnia, co wychodziliśmy, ona była otwarta. Była otwarta i tam było po brzegi, nie wiem, wody, szamba czy czegoś, była full po prostu, nie? I była pokrywa otwarta. No i wszyscy wychodzą, no i widzieli, że jest ta pokrywa, to ją obchodzili, że to jest otwarte, widzieli, obchodzili, czy przeskakiwali, czy coś. Szła koleżanka, nie wiem, czy ona przez telefon rozmawiała, czy, czy gadała z kimś, a my akurat z kumplami jeszcze tak staliśmy, gadaliśmy. I tak patrzymy, ona idzie i nie widzi, nie? Rozmawia. I tak już jedną nogą jest nad tym szambą, my tak uważaj! Ona tak zobaczyła, ona taki ślizg nagle zrobiła i tylko piętą wylądowała w tym, <laughs> ale kurde. No bo po prostu było tak, że ona by szła i nagle tak plup, i nie ma jej, autentycznie by zniknęła w tym szampie, Jezu. Nie no, to byłby przypał. Eee, ale no na szczęście się, się obyło bez czegoś takiego. Liceum. W liceum to mieliśmy też niezłe jazdy. Ja miałem o tyle fajnie, że właśnie przez to, że byłem w tej klasie sportowej, że, że grałem w siatkówkę, to cały czas byliśmy właściwie przez ileś tam lat jedną ekipą, więc to nie było tak jak w niektórych przypadkach jest, że w podstawówce macie jakąś ekipę, w gimnazjum spotykacie w ogóle kogoś innego, w liceum kogoś innego i za każdym razem jakby zmieniacie środowisko, tylko ja miałem o tyle fajnie, że cały czas miałem tą jedną ekipę jakby, także my się zżyliśmy, naprawdę byliśmy spoko ekipą. No i liceum to myślę, znaczy to upłynęło już tak głównie melanżowo, jakieś tam wyjazdy na domki, jakieś popijawy i tak dalej i tak dalej. Ale w liceum było też tak śmiesznie, że przez spory czas moim wychowawcą był, był mój trener, który był jaki był. Był taki trochę głupkowaty może nawet, nie wiem jak to inaczej nazwać, tak powiedzmy, no, nie, nie obrażając go oczywiście. I były na przykład takie akcje, też mieliśmy jakieś nieobecności, jakieś takie rzeczy, ale trener nam bardzo często usprawiedliwiał, tylko był kłopot z alibi. I było tak, że jeżeli na przykład nie, nie było mnie dwa dni, bo poszliśmy do kafejki, czy coś tam się nie chciało iść do szkoły, czy to, czy tamto. E, no i próbowaliśmy to usprawiedliwić. Jeżeli się wymyślało naprawdę idealne jakieś tam alibi, że o trenerze, bo to babcia, bo to bo leki, znaczy mówię przykładowo, to nie jest oczywiście idealne czy coś, ale wymyślacie historię, tło, wszystko, co, dlaczego, co i jak, to, to nigdy się nie udało trenera oszukać. On zawsze, ta dobra, dobra, coś tam ten, nie, nie oszukuj, nie? Od mamy coś tam usprawiedliwienie. Ale wystarczyło podejść, o, dlaczego cię tu nie było, gdzie, dlaczego ten, gdzie usprawiedliwienie? I wystarczyło powiedzieć, e, trenerze, bo ja byłem u lekarza, bo mnie kolano bolało, czy coś, chciałem zobaczyć, czy ten... A, no dobra, ping, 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 usprawiedliwione wszystko. Także właściwie nie trzeba było się wysilać, tylko że o, u lekarza, na kontrolnych badaniach, to tamto i mieliśmy od razu usprawiedliwione właściwie. E, Też były śmieszne akcje, na przykład któregoś razu gdzieś tam ja w jakiś... Yy, gdzieś musiałem wyjść po, po coś, po krzesło, czy krzesło od niej zanieść, wziąć, czy coś takiego. W połowie lekcji, minęło gdzieś tam z dwadzieścia minut, nie? I tak mówię, a sobie ten, zadzwonię w dzwonek. I miałem jakiś długopis, czy coś takiego metalowego i wiecie, i tak podszedłem do dzwonka i tak ting, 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 zacząłem stukać, jakby dzwonił, nie? I przychodzę do ten, przychodzę do klasy, a tam, że o dobra, zbieramy się pod dzwonek i wszyscy zaczęli się zbierać, nie? Tak, tak dla żartu właściwie, nie? Ale, ale trener chyba serio pomyślał, że to był dzwonek. Ale tak było coś takiego, że wiecie, wszyscy się zbieramy i tylko ej, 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 o co chodzi? Co jest? I tak wiecie, i wszyscy już tak, e, dobra, to, to ten nie, nie wypali, nie? Znaczy tak, dziewczyny przodem, dziewczyny przodem. <laughs> I my tylko tak, o Jezu, i wiecie, wyszliśmy w połowie zajęć, pusto na korytarzu, nikogo nie ma. To już były chyba ostatnie zajęcia jakieś, tam wszyscy do szatni. I, i woźna czy ktoś, że o, panie Tadeuszu, co się dzieje? Dlaczego tak szybko zajęcia skończone? No to no jak szybko? Przecież dzwonek był, ja słyszałem, że był dzwonek, to, to wychodzimy. No ale panie Tadeuszu, dwadzieścia minut dopiero minęło. No co dwadzieścia minut? Ja słyszałem, był dzwonek, był dzwonek. I takie akcje my mieliśmy naprawdę na porządku dziennym. E, było naprawdę śmiesznie. No mieliśmy też e, dużo właśnie jakichś takich pijackich akcji czy coś. To ten okres, gdzie tam te może upojenie alkoholowe było powiedzmy naj, największe, tak? E, I od razu wam mówię, nie pijcie e, nalewek babuni, takich kartonowych, kurde, siarofrutów na saunie. Jak my się kiedyś tym zbombliliśmy, Boże, na saunie jeszcze ten, to po prostu jest <laughs> masakra. To tak wali w łeb, że to po prostu jest, jest no, no szok po prostu, także taka moja rada, żebyście tego nie pili na saunie, a najlepiej może i w ogóle tego nie pić, bo to jest naprawdę po prostu jakaś siara mózgu. <laughs> Wybaczcie te małe cięcie, akurat zapełniła mi się karta pamięci w aparacie, a może to ta siara mózgu, już nawet samo wspomnienie tutaj niszczy aparat. W każdym razie będziemy już kończyć. Myślę, że to tak w telegraficznym skrócie. Też wielu kwestii gdzieś tam nie poruszyłem, ale to tak tyle, tyle co mi teraz przyszło do głowy, to powiedziałem, także jeżeli wy macie, czy mieliście jakieś takie przypały, powiedzmy przypały, tak w cudzysłowie, czy jakieś ciekawe, śmieszne historie e, związane ze szkołą, czy w szkole, czy coś takiego, to koniecznie dajcie znać o tym w komentarzach poniżej. Też bardzo was proszę, jeżeli macie jakieś fajne tematy vlogowe, takie powiedzmy vlogowe, które chcielibyście, żebym poruszył, bardzo proszę, żebyście też pisali je w komentarzach poniżej. Dzięki bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!